Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Czasem obraz mówi więcej niż słowo, a często bywa jego ważnym uzupełnieniem. Jak trzeba patrzeć na świat, żeby tworzyć dobre ilustracje do książek dla dzieci? To jedno z pytań, jakie zadamy w kolejnym odcinku podcastu Być Rodzicem. Przy mikrofonie Agnieszka Urazińska,
I Magdalena Keler.
a naszą gościnią jest Katarzyna Nowowiejska, ilustratorka, członkini kapituły projektu Biedronki Piórko. W jego 11. edycji w konkursie poszukiwane są najlepsze książki dla dzieci oraz najlepsze ilustracje, jak zwykle. Dzień dobry, pani Katarzyno.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No może zacznijmy od tego pytania. Jakim trzeba być obserwatorem? Jak patrzeć na ten świat, żeby stworzyć świetne ilustracje, takie, które przemówią do dzieci?
Myślę, że gdzieś kluczem do tego będzie ciekawość i może zdziwienie w tym spojrzeniu. Daje to kolejny krok, czyli poszukiwania pewnie formy, poszukiwania koloru, poszukiwania perspektywy. Wydaje mi się, że wyłamywanie się ze schematów, tych naszych dorosłych schematów, prawdopodobnie jest jakimś kluczem albo jest jakąś taką pierwszą drogą, na którą można nastąpić tak naprawdę. Wyjście ze schematu, myślenie obrazem. Myślę, że gdzieś tak to mogłabym podsumować w pierwszym zdaniu.
Ale trochę chyba, tak jak pani zresztą wspomniała przed sekundką, trzeba mieć sobie takiego dziecka jeszcze wciąż, żeby tym dzieciom pokazać ten obrazek w sposób zrozumiały i ciekawy.
Pewnie tak, ale przyznam szczerze, że ilekroć pada to pytanie, to zawsze się zastanawiam, czy znam kogoś, kto nie ma w sobie tego pierwiastka dziecięcego.
O, ja niestety znam.
Bo tak naprawdę, kurczę, to ja mam to, no rzeczywiście, no to ten smutek wtedy wybrzmiewa pewnie jak najbardziej i może rzeczywiście on przykrywa gdzieś to wszystko, co jest głęboko, bo gdzieś wydaje mi się, że to działanie takie na płaszczyźnie emocjonalnej i wyobrażeniowej jest takim kluczem do tego, żeby gdzieś spróbować się właśnie komunikować z dzieckiem czy z odbiorcą, tak?
<laughs> Oj, naprawdę, takich trochę smutnych ludzi.
Bo jakby to podkreślanie dziecięcości dziecka pewnie nie zawsze jest konieczne, bo jednak jest to odbiorca. Nasze dzieciaki są coraz bardziej świadome tak naprawdę w odbiorze mnóstwa rzeczy w świecie, który je otacza. I gdzieś to dotknięcie emocji, bycie autentycznym, myślę, że jest bardzo, bardzo ważne, ale wracając do tej kwestii tego pierwiastka, czy tego elementu dziecięcego, pewnie tak, pewnie gdzieś trzeba spróbować czasami myśleć jak dziecko, ale też myśleć trochę dla dziecka, myśleć o dziecku, więc jest to taka dosyć wybuchowa mieszanka tego wszystkiego.
A jeżeli można spytać, czy pani córka jest taką pierwszą recenzentką pani ilustracji?
Recenzentka to jest takie ostre słowo, ponieważ jak myślę o mojej córce akurat, to bardziej szukam dobrego słowa, które jest trudne, dlatego że ona jest moim chyba największym wsparciem, największą taką opoką i nie wiem, czy to te jej recenzje są zawsze po prostu tak entuzjastyczne, że bardziej nazwałabym ją może rzeczywiście entuzjastką.
Czyli właściwie ona jest fanką, a nie recenzentką, prawda?
Przyznaję szczerze, że tak, tak, bardziej tak, jest ogromnym wsparciem, bywa też wsparciem podczas pracy, ponieważ często przychodzi, zagląda, patrząc co robię i proponuje różne rozwiązania, jakie mogę zastosować, ale kiedy już widzi gotowy efekt, kiedy przychodzą książki i najczęściej razem rozpakowujemy paczkę, no to chwali, bardzo mnie chwali zawsze i to jest takie bardzo cudowne i bardzo ciepłe. A teraz mi się aż ciepło robi na sercu, jak o tym myślę.
A próbuje też rysować?
Tak, dużo, tak naprawdę dużo rysuję, ale jest to, ona na przykład wybrała formę miniatury i tutaj jest bardzo sukcesywnie się szkoli w tym, żeby rysować jak najmniejsze rzeczy, wycina i tworzy. Więc też tak, rzeczywiście gdzieś to rysowanie w naszym domu funkcjonuje bardzo często.
Dzieci często powtarzają, że książki bez ilustracji są po prostu nudne, szczególnie takie młodsze dzieci.
Mhm.
Czy to tak jest, że faktycznie dzieci czytają oczami, bardziej czytają oczami na pewnym etapie?
Myślę, że tak, że to jest obraz jest niezbędny tak naprawdę, jest ogromnym takim wsparciem w rozwoju emocjonalnym i pobudza gdzieś wrażliwość i kreatywność dzieciaków. Jest, zwłaszcza u tych najmłodszych dzieci, no to od tego zaczyna się jakby budowa świata, który przedstawia książka. Obraz ułatwia zrozumienie treści książki w jakiś sposób na pewno. Więc myślę, że niektórym zostało to do dorosłości i potrafią przewertować książkę szybko w poszukiwaniu grafiki, czy gdzieś tam jakichś małych smaczków, na których można się zatrzymać, ale rzeczywiście no, uważam, że że taki klucz wsparcia obrazu do tekstu jest bardzo ważny.
No właśnie i trochę szkoda, że te książki dla dorosłych to już są takie blachy często.
Tak, zgadzam się.
No, a my też mamy w sobie, prawda, wspomnienia ilustracji, choćby z elementarza na przykład.
A ja szukam wciąż tych ilustracji. Ja właśnie jestem jedną z tych osób, które jak kupują książkę, to właśnie najpierw wertują, żeby zobaczyć, czy coś w środku się może trafi. A jak byłam dzieckiem, to kolorowałam.
Tak, to prawda.
Wszystkie książki, które były czarno-białe, miały ilustracje, są przeze mnie pokolorowane i moja córka z tego powodu bardzo cierpiała, jak później odziedziczyła, bo powiedziała: mamo, ale tego się nie da zmazać, a ja bym to pokolorowała <laughs> inaczej.
Ale ja przyznaję też, że też mam taki nawyk, że jak już mam książkę, która wiem, że jest moja, to lubię, i oczywiście jest to książka, w której nie ma najczęściej żadnych grafik, to lubię gdzieś tam coś sobie ołówkiem zaznaczyć, czy podkreślić, dodać jej taki ten szlif jakiejś takiej trochę takiego smaczku i no i też robię takie rzeczy, bo lubię, kiedy w tych książkach się dzieje trochę więcej.
No. Pani ma fach w ręku, więc pani po prostu może sobie taką książkę zilustrować i ona już nie będzie po prostu tylko drukiem i nie będzie tylko czarno-biała, także pani jest tutaj wśród uprzywilejowanych.
O, bardzo miło to słyszeć, ale jednak często zdarza się tak, że niestety są to takie gryzmoło-bazgroły typowe. No ale rzeczywiście czasami się udaje, że może uda się trochę więcej.
To teraz może ja bym poprosiła taką małą podpowiedź, jeżeli oczywiście można, dla osób, które chcą wziąć udział w konkursie Piórko. Czy w ogóle da się to powiedzieć? Czy jakoś da się jakieś tutaj normy albo ramy ustawić? No, dostaje się tekst i co dalej? Jak się rodzi w głowie taka postać, która później pojawia się na kartce?
To bardzo trudne pytanie. To jest trochę tak, że rzeczywiście ta postać się rodzi w głowie, po prostu. Ten tak, zwłaszcza z nowym tekstem, przynajmniej w moim przypadku, jest bardzo fajny, jest takim bardzo ekscytującym momentem, ponieważ no, jakby to jest początek, nie wiadomo, co tam się wydarzy. Myślę, że to pozwolenie sobie najpierw na to, żeby zobaczyć pewne rzeczy, jest najważniejsze. Nie trzymanie się schematów albo nie trzymanie się tego, co się zobaczyło i się ma jakieś pewne wrażenie na ten temat. Zwłaszcza jeżeli się nie zna tekstu i dostaje się taki tekst niespodziankę, warto jest nie zakładać tego, jak to będzie wyglądać, bo coś się kiedyś gdzieś udało, albo coś się gdzieś sprawdziło, albo kiedyś coś fajnego widziałam, tylko otworzyć się na to, spróbować po prostu najpierw może w sobie poszukać tego dziecka i nawiązać z nim kontakt, a potem próbować dalej.
To ja jeszcze dopytam, bo jestem, muszę przyznać tutaj, olbrzymią fanką Mami Fatal. Nie wiem, czy Agnieszka znasz tą kreskówkę. Jest absolutnie wspaniała.
Znam, znam, jest piękna.
Tak, babcia, świnka, piesek i Robert Makłowicz czytający.
Tak.
To jest, uważam, że jeden z fenomenów i powinien na cały świat być rozpowszechniony, chociaż problem jest w tym, że Roberta Makłowicza Jakoś trzeba byłoby pewnie przetłumaczyć, no właśnie.
Nie wszyscy tak. Aha.
I w innym języku już by pewnie nie brzmiał tak dobrze. No ale jak powstaje właśnie taki świat przy takiej Mamie Fatale, bo to jest, tam była feria kolorów i w ogóle dużo abstrakcji, dużo humoru. Wspaniale było to pokazane.
Bardzo się cieszę, bardzo miło mi to słyszeć. To jest taki projekt, który już jest takim dorosłym dzieckiem, a cały czas gdzieś cieszy i cały czas jest z nami. No przyznam szczerze, że tutaj akurat współpraca z reżyserem, z Łukaszem Kacprowiczem, który dał mi ogromną taką bazę inspiracji w postaci swoich opowiadań i też duże zaufanie. To zaprocentowało tym, co powstało. Ja pamiętam, że to był dla mnie wyjątkowy czas, kiedy pracowaliśmy nad Mami Fatale, ponieważ to był czas, kiedy skończyłam studia, wyprowadziłam się z domu i gdzieś tam szukałam tego mojego miejsca na świecie jako młody człowiek, jako grafik, ilustrator, autor. I pamiętam, że ten czas spędzony nad tymi projektami, nad domkami, a także nawet nad wycieczkami w rejony tutaj pobliskie Pomorza, ponieważ domek Mami Fatale jest inspirowany żuławskim domem podcieniowym, więc w którąś sobotę po prostu zapakowałam torbę, wsiadłam w samochód i mówię, no to jadę oglądać i zobaczyć, co tam znajdę. Tak bardzo organoleptycznie chciałam tego doświadczyć. Więc rzeczywiście wydaje mi się, że taka duża doza zaufania, którą dostałam od Łukasza, zaprocentowała tym, że po prostu kroczek po kroczku, ponieważ gdzieś był to cały proces, fajnie się to urodziło, fajnie to zagrało postaci, które stworzył Łukasz i tła, które ja stworzyłam z jego pomocą, to rzeczywiście to była przygoda.
A ja bym jeszcze chciała do piórka wrócić, bo to już jest 11.
Tak,
edycja, dobrze liczymy?
tak, tak, dokładnie.
Chyba tak, tak. A zatem pewnie nie jedną pracę już pani miała w swoich rękach i oceniała.
Tak.
Powie pani o tym, jacy są ci ilustratorzy, debiutanci, bo to muszą być debiutanci, prawda?
Tak. Warunkiem udziału w konkursie jest bycie debiutantem, czyli nieposiadanie opublikowanych ilustracji opatrzonych numerem ISBN.
No i właśnie, czyli jacy to są twórcy?
Powiem szczerze, że co roku, jak siadamy całą ekipą do stołu, spotykamy się kapitułą, jesteśmy pod ogromnym wrażeniem zawsze tego, co zobaczymy, co jest nam wcześniej przedstawione i tego, jak jest dużo młodych ludzi, najczęściej młodych albo młodych ilustratorów, którzy gdzieś tam szukają siebie, walczą o o swoje i naprawdę mają niesamowite pomysły. To jest bardzo inspirujące dla mnie zawsze, jako dla ilustratora, dostać taką świeżą porcję pomysłów, ponieważ dostaję tekst, czytając tekst najpierw jakoś oczywiście ja sobie go wyobrażam i potem przychodzi ta cała feria kolorów i różnych kształtów, tak zupełnie innych od tego, gdzie ja coś sobie już wyobraziłam czy upatrzyłam, więc tak naprawdę jest to ogromne przeżycie, oglądanie tych wszystkich prac.
Mówi się o tym, że jesteśmy, no nie wiem, robimy się pokoleniem obrazkowym. No i to nigdy nie jest komplement w takim ujęciu, ale dla ilustratorki to chyba ma inny wymiar, prawda?
Myślę, że tak naprawdę trzeba to traktować w taki sposób poszukiwania balansu. Bo chyba to tak naprawdę jest klucz we wszystkim, gdzieś w pracy i w życiu i chyba to jest w tym najważniejsze.
A czy faktycznie, bo tak zapewne funkcjonuje pani w szerszym środowisku ilustratorów, ilustratorek, czy rzeczywiście jest taki lęk wśród was, że ta sztuczna inteligencja kiedyś nas przejmie i będzie sama rysować te książki? Oby nie.
Lęk jest. Lęk jest. Wydaje mi się, że gdzieś rzeczywiście to gdzieś tam wybrzmiewa co jakiś czas. Tylko powiem szczerze, ja na przykład akurat osobiście tego lęku nie podzielam. Przynajmniej na razie mam nadzieję, że tak już zostanie, bo wierzę w pierwiastek ludzki w każdym aspekcie naszego życia w jakiś sposób. Wiem też, że czasy cały czas idą do przodu, że czasy się zmieniają i fajnie jest gdzieś mieć w sobie akceptację na zmiany, które nadchodzą, nie negowanie ich i na pytanie, czy sztuczna inteligencja może zastąpić ilustratora, na pewno niepopularnie trzeba odpowiedzieć, że tak, może. No bo wiemy, że może, ale czy ona zastąpi wrażliwego, twórczego, prawdziwego ilustratora? No uważam, że nie i mówię to z całą świadomością. Więc tak naprawdę spłaszczając ilustrację tylko do obrazu, możemy naprawdę uznać, że się boimy pewnych spraw, ale jeżeli jesteśmy świadomym twórcą, odbiorcą i wiemy, że tam jest o wiele więcej warstw, to tak naprawdę myślę, że możemy być spokojni.
To teraz taka prośba o podpowiedź. Nie ukrywam, że podpowiedź i ta prośba pochodzi od konkretnych osób, które mnie o to poprosiły. <laughs> Co zrobić, żeby zostać ilustratorką?
Tak.
No bo piórko, no jest konkurs piórko, no ale to jest jeden konkurs. Ale mam takie marzenie, chciałam zostać ilustratorką. Jak wejść w ten zawód? Którymi drzwiami albo którym oknem?
Najlepiej zacząć po prostu rysować. To jest, wiem, że to być może tak jest bardzo banalne, ale to jest takie bardzo prawdziwe, to też sprawdziło się w moim przypadku tak naprawdę, ponieważ ja wymarzyłam sobie inną ścieżkę kariery jako młoda osoba, podobną, bo oczywiście gdzieś związaną ze sztuką, ale powoli wszystko układało się w jakiś inny sposób i niekoniecznie taki, jaki sobie wyobraziłam. I tak naprawdę gdzieś ta grafika, ten rysunek, ja od zawsze zbierałam książki, stare książki ilustrowane dla dzieci, pomimo że nigdy nie myślałam jeszcze wtedy o pracy czy zajęciu ilustratora, ale gdzieś powoli rysunek wyszedł na wierzch i domyślam się, że każdy, kto gdzieś tam myśli o tym, o byciu ilustratorem, z rysunkiem jest za pan brat. Więc tak naprawdę rysowanie i pukanie do różnych drzwi. Jest mnóstwo fajnych wydawnictw, które naprawdę dają początkującym ilustratorom ogromne zaufanie. Ja się z takim zaufaniem bardzo często spotykałam. Jest to kwestia cierpliwości. Tak naprawdę niestety aż i tylko.
No to powoli kończymy w takim razie. Życzymy Pani wielu wspaniałych ilustracji, przyjemności w ocenianiu konkursowych prac, które napływają i jeszcze chyba do 1 lipca mogą napływać, tak?
Tak.
Dobrze pamiętam, do konkursu. No i oczywiście trzymamy razem z Magdą kciuki za wszystkich młodych ilustratorów, którzy w tym konkursie biorą udział. A Państwu <laughs> dziękuję bardzo i dziękujemy serdecznie wszystkim za uwagę.
Bardzo dziękuję.
Do następnego razu.
Do usłyszenia.
Dziękujemy.
To był podcast Wysokich Obcasów.